Cześć Wam wszystkim, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam jako ciekawostkę, w jaki sposób zdemontować sterownik silnika ECU, ECM, jakkolwiek sobie nazwiemy, z samochodu Porsche Cayenne 3.0 Turbo Diesel. Tutaj sterownik silnika jest dosyć prosty do zdemontowania, ale myślę, że może Was to zainteresować, szczególnie bardziej informacyjnie, bo zwykle ewentualne takie czynności wykonują elektromechanicy, mechanicy samochodowi. W Porsche znajduje się sterownik, oczywiście w Porsche Cayenne znajduje się ten sterownik w podszybiu. Oczywiście kluczyk demontujemy, wyciągamy, samochód nie ma być na żadnym zapłonie, ma być po prostu gotowy do akcji. Można byłoby odłączyć akumulator ujemną klemę, ale nie ma takiej konieczności. Sam sterownik silnika znajduje się tutaj w podszybiu za tą plastikową zaślepką w kratkę. Ja już tu przygotowałem sobie klucz, jest to gwiazdka T30. Gumową uszczelkę odchylamy, plastik, element plastikowy wyciągamy, demontujemy. Odkładamy w jakieś bezpieczne miejsce. W następnym kroku musimy odkręcić dwie śruby na Torx T30, dzięki czemu będziemy mogli wymontować ten plastikowy element, który blokuje nam dojście do dwóch grubych wtyczek do sterownika silnika. Torx T30 przygotowany, odkręcamy te dwie śruby. W końcówce odkręcania tych dwóch śrub najlepiej odkręcać je palcami, tak żeby te śruby nam nigdzie nie wpadły gdzieś tam do komory silnika, co wydłuży skutecznie całą prostą dosyć operację. Więc jedną śrubę odkładamy w bezpieczne miejsce i drugą także. Po demontażu obydwu śrubek ten element plastikowy, który widzicie, taka jakby wanienka, demontujemy, wysuwamy, odkładamy także w bezpieczne miejsce. Ukaże nam się sterownik silnika, a dokładnie będziemy widzieć dwie grube wtyczki, które są wpięte do sterownika silnika. Tak wyglądała śruba, jak zresztą mieliście okazję zaobserwować, ich jest dwie. Ok, plastik możemy zdemontować, odłożyć w bezpieczne miejsce. Tak jak widzicie zresztą słowacka produkcja, z tego co widzę. Odkładamy na bok. Ok, tutaj widzimy dwie wtyczki po lewej stronie na dole, czarne. I te wtyczki musimy podważyć, czyli inaczej mówiąc pociągnąć do góry. Są to po prostu takie dwie dźwignie, wajchy, które po prostu pociągamy i do końca wysuwamy. Polecam wysunąć najpierw lewą, potem prawą i wysunąć ze sterownika silnika. Najlepiej jedną ręką lewą trzymać sterownik silnika, a prawą ręką wysuwać obydwie wtyczki. Sprawa jest dosyć prosta, więc myślę, że każdy z Was sobie poradzi. Starajmy się tutaj bezpiecznie pracować, żeby nie uszkodzić nigdzie lakieru, żeby też nie uszkodzić wiązki elektrycznej. Wysuwamy jedną wtyczkę, ona jest dosyć gruba, odchylamy na bok i odchylamy do końca wajchę, czy jakby to nazwać dźwignię, i wysuwamy drugą wtyczkę ze sterownika silnika. To jest operacja dosyć prosta, każdy sobie z tym by bez problemu mógł poradzić. Ok, jeszcze tutaj chwyćmy sobie Chwila roboty i wysuwamy całą tą wiązkę elektryczną ze sterownika. Sterowniki silnika zwykle mają dwie takie właśnie grube wtyczki wpinane do naszego samochodu. Sterownik silnika, jak sama nazwa wskazuje, steruje pracą silnika poprzez odczyt wielu czujników, jakie są zamontowane, różnych sensorów. No i oczywiście sterownik silnika także, jak i każdy inny komputer, czy to laptop, czy to komputer stacjonarny, płyta główna, może ulec uszkodzeniu. Ok, wymieniamy, znaczy wysuwamy nasz sterownik silnika. Tak to wygląda. Czasami te sterowniki silnika ulegają uszkodzeniu, powodując różne dziwne sytuacje z pracą silnika w wielu różnych samochodach. Czy to będzie Opel, czy to będzie Porsche, nie ma to żadnego znaczenia. Czasami te sterowniki ulegają uszkodzeniu takiemu, że są zawilgocone w środku, że są zalane. Różne sytuacje mają miejsce i wtedy trzeba rozebrać, otworzyć ten sterownik, sprawdzić, zweryfikować płytę główną, jak to wszystko w środku wygląda. A czasami demontuje się po to, żeby go wymienić po prostu albo przeprogramować oprogramowanie, układ, gdzie przez wtyczkę OBD diagnostyczną i różne oprogramowania czasami nie da się wszystkiego zrobić. Tak więc sterownik silnika jest zdemontowany. Jeżeli takie filmy Was interesują, takie bardziej filmy typu ciekawostka, dajcie znać, to postaram się dla Was nagrywać z różnych ciekawych samochodów tego typu poradniki. Jeżeli Was nie interesują, dajcie też znać w komentarzu. Oczywiście przyda się łapka w górę, przyda się też oczywiście subskrypcja kanału. Pamiętajcie, że rozkręcamy się zgodnie z tym, jak Was coś będzie interesować. Więc jeżeli tego typu poradniki Was nie interesują, dajcie znać. Sterownik silnika, pamiętajcie, że może płatać niezłe figle i na kanale macie jeden film trochę dłuższy, około pół godziny na temat sterowników silnika razem z testem i pokazaniem, jakie figle może płatać. Tak więc zachęcam Was do obejrzenia tego, mimo że być może problemu z samochodem nie macie, ale wiedza, jaką tam przekazuję, jest czysto z praktyki i z doświadczenia, więc za pomocą tej wiedzy możecie sporo różnych problemów w przyszłości rozwiązać bez grubych kosztów, że tak powiem w cudzysłowie. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pozdrawiam, tak więc wiecie, jak zdemontować sterownik silnika samochodu Porsche Cayenne. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.